Dzień dobry, witam Was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym filmiku serii Wasze pytania, moje odpowiedzi. Ta seria daje Wam możliwość uzyskiwania odpowiedzi na Wasze pytania, które kierujecie do mnie, a w zasadzie do moich kart drogą S M S, czy to poprzez portal Magicznych Wrót, czy też stronę Tip and Donation. Na dole również są linki do tych stron, zatem zapraszam zainteresowanych do kliknięcia właśnie. I teraz tak, aby móc korzystać z moich usług, trzeba być osobą pełnoletnią. I kilka ważnych informacji na wstępie. Po pierwsze, nie stawiam kart kobietom w ciąży. Na kobiety w ciąży, na osoby trzecie, na zdradę w kwestiach zdrowia mogą sprawdzić, na co Wy możecie zwrócić uwagę. Nie stawiamy diagnozy. Nie sprawdzam poprzednich wcieleń w kartach. Również, moi drodzy, nie powielamy tych samych pytań, nie drążymy w już raz uprzednio podanej prognozie, nie odpowiadam na dopytania. E, tutaj e, w historiach e, mm, pytań, te, które nie będą zgodne z zasadami B H P Tarota, będą przeze mnie pomijane. Również na dole bardzo proszę, zerknijcie na filmik, w którym jest informacja odnośnie B H P Tarota, jeśli go jeszcze tego nie znacie, nie wiecie, z czym to się je, ale również ogólnie opisane zasady. Zastrzegam sobie prawo nie odpowiedzi, nie udzielenia odpowiedzi na pytania, które nie są e, zgodne z zasadami B H P. I teraz tak, jak poruszać się w tych historiach? Jak już wspomniałam, macie dwie ścieżki możliwości: magiczne wrota i tip. Jeżeli chodzi o magiczne wrota, sprawdźcie po pierwsze, czy nie macie limitów na, u, u siebie przekroczonych bądź w jakiś tam sposób ustawionych na S M S-y premium, czy nie macie jakichś zablokowanych S M S-ów premium, no bo na przykład dostawaliście spam i zablokowaliście ten numer, a on może być również powodem tego, że Wy wysyłając S M S-y, nie docierają S M S-y one przez gdzieś tam system do mnie. To sobie to sprawdzajcie. Po drugie, wysyłacie S M S-a pod numer siedemdziesiąt sześć trzydzieści sześć, w treści S M S-a wpisujecie I N T kropka dwieście pięćdziesiąt cztery i ostatnio była jakaś w ogóle taka fala czeskich błędów, że wysyłaliście zamiast dwieście pięćdziesiąt cztery, to końcówkę odwracaliście. A, a potem dostawaliście informacje, czy też odpowiedzi od kogoś zupełnie innego, a nie ode mnie i była wielka afera z tego tytułu. A gdzieś tam wszystko wyszło, że ktoś popełnił tak zwany czeski błąd. Zatem też sprawdzajcie, zanim wyślecie. I, czyli siedemdziesiąt sześć trzydzieści sześć w treści S M S-a I N T kropka dwieście pięćdziesiąt cztery. Później piszecie skrót Y T. Ten skrót daje mi wi- wiadomość od Was, to ma być na YouTube. Później piszecie swoje imię, swoją datę urodzenia, treść pytania. W treści pytania, jeśli jest zapytanie o kogoś, Partnera, partnerkę, szefa, szefową, mamę, tatę, wujka, ciocia, jakkolwiek w kontekście do Waszych osób, na przykład jak szef widzi moją pracę, czy pogodzę się z bratem, czy moja siostra mnie oszukuje, jakkolwiek, czy ta osoba jest wobec mnie szczera, jakkolwiek. Pytacie o kogoś do Was w stosunku, to podawajcie imiona tych osób przynajmniej. Jeśli posiadacie datę urodzenia, super, jeśli nie, to ja sobie poradzę. Wasze imię i Wasza data urodzenia jest niezbędna do tego, abym mogła w ogóle położyć Wam karty. I teraz tak, w historiach ogólnych, miłość jak będzie? To jest tak ogólne pytanie, że dostaniesz też tak bardzo ogólną prognozę i uwierz mi, możesz poczuć się nieusatysfakcjonowana, usatysfakcjonowany z odpowiedzi, bo możesz uzyskać informacje te, na które nie byłaś gotowa, nie byłeś gotowy, bądź nie o to mi chodziło. Precyzuj pytanie, czyli jeśli chciałabyś, chciałbyś tutaj poruszać się w kwestiach emocjonalnych, szukasz kogoś do związku, to kiedy pojawi się związek, kiedy wejdę w związek, kiedy poznam kogoś do związku, a kiedy wejdę w związek docelowy, w związek stabilny, a to też są warte uwagi, myślę, informacje. W historiach pracy, praca na przykład trzy miesiące, szukasz, chcesz zmienić, czekasz na awans, w jakiś ten sposób mają, ma być rotacja. Te informacje pomogą bardziej precyzyjnie również podpowiedzieć Ci, jak ty się na tej płaszczyźnie w danym okresie czasu poruszać. I teraz tak, wysyłasz es em es-ka z, z, z systemu, jeśli on jest poprawnie technicznie wysłany, powinnaś otrzymać odpowiedź, że pytanie zostało przekazane doradcy. Gdy ja udzielam odpowiedzi, nagrywam filmik, upubliczniam go, wysyłam es em es-a z numerem filmu, w którym się odpowiedź pojawiła. Staram się realizować odpowiedzi do dwudziestu czterech godzin, nie zawsze jednak jest to możliwe. To też daje poduszkę bezpieczeństwa siedemdziesięciu dwóch godzin roboczych. Co to oznacza? To oznacza tyle, że odpowiedzi są tylko i wyłącznie od poniedziałku do piątku. Nie pracuję w weekendy i w święta i w tym czasie również jest kontakt ze mną utrudniony. Mimo że czytam jakieś tam wiadomości, a to nie zawsze gdzieś tam generuje odpowiedź. Także też bardzo Was proszę o cierpliwość. Jeżeli chodzi o tipa, na dole link, wysyłacie swoje imię, swoją datę urodzenia, treść pytania. Jeżeli pytacie o kogoś imię tej osoby, jeśli posiadacie datę urodzenia, punkty zaczepienia w historiach miłosnych, zawodowych, ramy czasowe również mile wskazane. Jeżeli gdzieś tam wysyłacie es em esy właśnie poprzez, czy też pytania przez tipa, niestety nie mam jak Was poinformować o tym, że odpowiedź się ukazała, tutaj trzeba sobie poszukać. Więcej informacji również na dole w, o, w opisie filmu. Zapraszam Was do zapoznania się z nimi. Dla tych, którzy są pierwszy raz na kanale, przedstawiam się. Jak po nazwie kanału widzisz, jestem tarocistką Agiatis. Mam na imię Magdalena. Pracuję z kartami Tarota, numerologia, mm, rytuały karty anielskie również nie są mi obce.
A myślę, że tyle tytułem wstępu z tych informacyjnych rzeczy. Widzę, że mi tutaj bateria w aparacie miga, zatem pozwolę sobie zmienić i zaczynać od odpowiedzi na Wasze pytania, rozpoczynając od tipa. No to tak, jestem. Włączę sobie tutaj podgląd na... Mam taką nadzieję, że sobie włączę podgląd. Nie wiem, co tu się podziało. Wideo i, i plum. No dobra, idę na tipka tutaj, moi drodzy. I mam pytanie pierwsze od Wojtka. Cześć Agiatis, no witam Cię, mój drogi. Mam pytanie, pytanie wysłane na mailu o godzinie, mhm, to jest dzisiaj czwartego, dobra, okej. Okay. Już, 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 już mam. E, Dziękuję za poprzednie odpowiedzi, ależ bardzo Cię proszę. Mhm. No stąd moje pytanie, w którym mieście ja będę się czuł lepiej? Czyli w którym mieście Ty będziesz się czuł lepiej? Wrocław czy Kraków? Dobrze. W którym Ty mieście będziesz czuł się lepiej? Wrocław czy Kraków? W którym mieście Ty będziesz się czuł lepiej? Wrocław czy Kraków? W którym Ty mieście będziesz czuł się lepiej? Jak jest Wrocław? A jak jest Kraków? Mhm. Powiem Ci tak, oba miasta jakby są przy Tobie pokazane jako czynnik, który jest wart przez Ciebie uwagi. Karta na dzień dobry we Wrocławiu pokazuje się jakby taki coś ponad jakby pewne zdarzenia, być może przytłoczyć Cię może Wrocław tutaj. Karty też pokazują, że możesz w jakiś tam sposób czuć się nie do końca gdzieś tam tak jakby pasujący tam, ale po, ja mam wrażenie, że we Wrocławiu finalnie też gdzieś tam będziesz, o ile z Krakowa finalnie nie przejdziesz do Wrocławia, jeżeli chodzi o aspekt na przykład zawodowy bądź inwestycyjny jako taki, bo karty to co pomoże po czasie inwestycja i jakieś transakcje, czy też inwestycja w aspekcie właśnie pracy najprawdopodobniej przy Tobie Wrocław będzie. Zatem na ten moment Wrocław pokazuje się poczekaj. Jeżeli chodzi o kwestię Krakowa, Kraków pokazuje się tutaj tak jakbyś w jakiś tam sposób czuł się troszkę jak u siebie. Karty też pokazują tutaj, że trzeba się określać, w, jakby czy też szybko podejmować decyzje odnośnie tego Krakowa, czy też w jakiś tam sposób gdzieś tam będzie tutaj, bo co pomoże? Dwójka mieczy, czyli negatyw w pozytywie. Trzeba gdzieś tam nie błądzić, tylko gdzieś tam swoje plany, realizację e, wdrażać tutaj i tutaj gdzieś tam możesz się czuć swobodnie w komunikacji, a w jakiś tam sposób nie będzie kłopotu z porozumiewaniem się w aspekcie Krakowa. Zatem w pierwszeństwie mi się pokazuje, że będziesz lepiej czuł się w Krakowie, a finalnie jakby biznesowo pokazuje mi się, że po jakimś czasie Wrocław przy Tobie będzie, czy też ten Wrocław do Ciebie wróci w odpowiednim momencie. Zatem tak, mam wrażenie, że to tak będzie wyglądać i mam nadzieję, że te informacje są dla Ciebie pomocne jako całokształt i również Cię pozdrawiam. Eee, kolejne pytanko jest na tipie. Eee, jest pytanie z prośbą anonimową. Ja kiedyś z tą osóbką rozmawiałam i prosiła, żebym nawet imienia nie wypowiadała, zatem to imię pozostawiam też dla siebie. I tutaj patrzymy sobie na... Okej. Okay. Okej. Mhm. Czy uda się to w tym roku załatwić? Dobrze. Czy uda się to w tym roku załatwić? Czy uda się to w tym roku załatwić? Pokażcie kartę. Czy uda się to w tym roku załatwić? Co jest za? Trzeba jeszcze gdzieś tam się troszkę rozpychać tutaj. Będzie trzeba zmienić jakby sposób realizacji w całej tej historii. I tak, finalnie da się to załatwić, ale ja mam wrażenie, że będzie to powiązane z jakimś transferem, że jakby to miejsce oddeleguje osobę, o którą pytasz, w inne miejsce, bądź na innych zasadach to będzie się realizowało. Finalnie tak, ale gdzieś tam nie w takiej formie, bądź to miejsce będzie delegowało osobę, o którą pytasz, w inne miejsce. Zatem tak. A taka jest informacja i warto również zahaczyć i szukać innego miejsca, bo karta Rada również mówi, rycerz buław mówi bardzo często o tym, że warto również zacząć się rozglądać za innym miejscem. Zatem jeżeli chodzi o kwestię tego miejsca, co jest za, będzie trzeba powalczyć. To, co jest przeciw, trzeba powalczyć o to, bo jakby ktoś uważa, że nie ma jakby podstaw do tego, aby się to w tym miejscu realizowało, no tutaj, i aby się to udało, karty pokazują tutaj, że może być, to, to miejsce może wskazać inne, bądź również warto szukać innego miejsca, aby do końca roku to się zrealizowało. Zatem tak. Drugie pytanie. Eee, Czy to jest chęć już odcięcia się? Mhm. Czy to już jest chęć odcięcia się? Czy to już jest chęć odcięcia się? Czy to jest już chęć odcięcia się ze strony tej osoby? Czy to jest chęć odcięcia się? Czy to jest już chęć odcięcia się? Czy to już jest chęć odcięcia się? Czy to już jest chęć odcięcia się? Odcięcia nie powiedziałabym zupełnego, tylko ja mam wrażenie, że on jeszcze miota się z czymś, co powoduje gdzieś tam albo on o czymś nie powiedział, o czymś nie wspomniał. W każdym razie mi się pokazuje tutaj historia, że nie jest to chęć odcięcia się zupełnego. Po jakichś około dwóch miesiącach jego kontakt tutaj się będzie realizował, ale też tak jakby ten kontakt i ta znajomość będzie się realizowała w tak zwanym ukryciu. Zatem tak, pozdrawiam Cię serdecznie, kochana. E, Okej, kolejne pytanko. E, rozkład partnerski. Czy jest szansa na coś więcej niż przelotny romans? E, czy jest szansa na coś więcej niż przelotny romans? Czy jest szansa na coś więcej niż przelotny romans? Mhm. Czy jest szansa na coś więcej niż przelotny romans? Czy jest szansa na coś więcej niż przelotny romans? Mhm, mhm, mhm. E, bez zmian w schematach zachowań nie widzę czegoś więcej niż przelotny romans. A również dlatego, że przy Twojej osobie, moja droga, również ma się szansę ktoś inny jakby pojawić, jeśli sobie na to pozwolisz. Jego osoba pokazuje się, że tak jakby próbowała robić coś na tak zwany pokaz, czy też w jakiś tam sposób jego osoba. Warto, żeby w historiach związkowych, żeby był, był po prostu zgodny ze sobą, a nie z tym, co jemu się wydaje, że ktoś by oczekiwał. Karty pokazują, że on wraca do czegoś z przeszłości, nie jest to posprzątane, dlatego gdzieś tam nie może zrobić kroku jakby do przodu. Karty pokazują tutaj, że gdzieś tam na jego działania przyjdzie, przyjdzie poczekać. To, co jest w przeszkodzie, karty pokazują niezauważanie tego, co może być. Jakiś jest dyskomfort przy jego osobie, który również uniemożliwia jakby robienia czegoś jak niż więcej niż niż romans. Karty też pokazują, że ktoś czegoś się tu obawia. Później mi się pokazuje, jakbyście mieli, o, jeśli teraz na przykład jest w jakiś tam sposób jesteście na rozdrożu, to gdzieś tam wasze ścieżki się a, tutaj ponownie zetkną. Jeśli jeszcze to nie jest, to tak właśnie może to funkcjonować. Później gdzieś tam coś w ukryciu mi się między wami pokazuje, a później każdy idzie w swoją stronę. Zatem bez zmian tak to może wyglądać. I teraz tak, Kasia. E, witaj Madziu, bardzo proszę sprawdź, czy jest, e, jest Twoją bratnią duszą lub bliźniaczym płomieniem. Jeżeli chodzi o kwestię, może być na live. Na live, Kasiu, pytania są i wył- tylko i wyłącznie w trakcie trwania live'u. I teraz tak, czy on jest Twoją bratnią duszą bądź bliźniaczym płomieniem? Pokażcie datę trzy. Mm, mm, mm. E, tu się w swojej dacie trochę walnęłaś, ale chyba myślę, że miało być jeden dziewięć, a nie jeden osiem. Ale zobaczymy. Okej. Czy on jest Twoją bratnią duszą lub bliźniaczym płomieniem? Czy jest Twoją bratnią duszą lub bliźniaczym płomieniem? Czy jego osoba tutaj? Mhm. Ja mam tu pokazane, że Wy ma, jesteście bratnimi duszami, bo aż dwa razy się to pokazuje. Tak, jesteście tak, bratnimi duszami. Mhm, jak najbardziej tak. I teraz tak, kolejne pytanko. Anna, jak ocenia Ciebie jako pracownika Twój szef? Jak Twój szef ocenia Twoją osobę jako pracownika? Jak Twój szef, Anna, ocenia Ciebie jako pracownika? Jak Twój szef ocenia Ciebie jako pracownika? Osoba z potencjałem tutaj. Karty pokazują tutaj, żeby emocje, czy też Twoje emocje nie rzutowały na, na e, historię pracy, bo to, co się nie podoba, jakby historie emocjonalne, czy też w jakiś tam sposób emocje, żeby nie rzutowały na e, historię też w pracy. Osoba, która w jakiś tam sposób ma wrażenie, mimo masz potencjał, ale jakby jego osoba ma wrażenie, że gdzieś tam długo tam nie pozostaniesz, tak jakby dajesz sobie możliwości na również coś, coś innego. Mam wrażenie, że jego osoba będzie chciała Ci coś jeszcze zaproponować, jakieś zmiany bądź czegoś dołożenie. Generalnie jest to dobry, jakby, jak ocenia Ciebie jako pracownika, pozytywnie i ma jakby w, według kart uwagi na to, że sprawy związane ze sprawami być może osobistymi, emocjonalnymi powodują jakby to, że nie robisz czegoś, na ile byś była w stanie, gdyby nie emocje. I żeby nie przekładać emocji na pracę. A kolejne tutaj pytanka. Dzień dobry, czy miejsce, w którym pracuję, jest dla mnie przyszłościowe, czy korzystniejsze jest dla mnie szukać czegoś nowego? Czy miejsce, w którym aktualnie pracujesz, jest dla Ciebie przyszłościowe? Czy miejsce, w którym aktualnie pracujesz, jest dla Ciebie przyszłościowe? Czy miejsce, w którym pracujesz, jest dla Ciebie przyszłościowe? Czy miejsce, w którym aktualnie pracujesz, jest dla Ciebie przyszłościowe? Karty pokazują tutaj, że w historiach tej pracy w jakiś sposób, a i znowu mi się to u Ciebie pokazało, żeby nie łączyć spraw emocjonalnych z pracą, bo wtedy gdzieś tam to nie będzie miejsce przyszłościowe, bądź żeby sprawy emocje nie spowodowały destabilizacji. Mam wrażenie, że finalnie będziesz w innym miejscu i będzie korzystniejsze szukanie czegoś nowego, bo karta piątki denarów mówi bardzo często o tym, że to miejsce gdzieś tam będzie poza Twoim zasięgiem, czy w jakiś tam sposób. Piątka denarów bardzo często mówi o stratach, jeżeli mówimy o kwestii danego miejsca. Zatem mam wrażenie, że to miejsce da Ci coś istotnego, ale nie jest przyszłościowe. I korzystniej szukać czegoś nowego. Zadałaś jakby dwa pytania i w jednym rozkładzie pojawiły się odpo- pojawiła się odpowiedź na oba, zatem masz tak zwane jedno pytanie w zapasie. Zatem jeśli będziesz miała jakieś pytanie, które będzie do kart, to bardzo Cię proszę o maila na wrozkaagiatis kropka gmail kropka com. On jest również na dole z informacją pytanie w zapasie w tytule filmu. Piszesz, z jakiego pytania to wynikło i dajesz inne dodatkowe, te, które gdzieś tam właśnie masz u mnie w zapasie, no bo zadałaś dwa, jeden rozkład na dwa odpowiedzi, zatem zostaje jedno, bo nie zrobiłam drugiego rozkładu, zatem masz pytanie do wykorzystania. Pozdrawiam Cię. Dwa pytanka w e-mailu, godzina dziewiąta pięćdziesiąt siedem. Dobrze, mam tutaj. Eee, czy była ze strony jakaś reakcja na Twoją nieobecność? Czy była Jakaś reakcja na Twoją nieobecność. Czy była jakaś reakcja z jego strony? Czy była jakaś reakcja? Co jest za? Co jest przeciw? I karta, e, karta rada. Jeżeli chodzi o kwestię, co jest za, w jakiś tam sposób była jakaś o tym albo mowa, albo myśl, czyli jakaś reakcja, owszem, e, owszem, mm, owszem była, tak. Mhm. I teraz tak, e, jaki miał interes i dlaczego Ci to zaproponował? Jaki miał w tym interes i dlaczego Ci to zaproponował? Jaki miał w tym interes? Jaki miał w tym interes? Jaki był w tym interes? Jaki był w tym mm, interes? Mhm. Ja mam wrażenie, że jakby to, co jakby zaproponował, karty pokazują, że tak jakbyś miała go uwolnić z jakiegoś dyskomfortu. Na tej zasadzie i jest wartość ceniona z jego strony w Twoją. Bo karta dziewiątki była, bardzo często mówi o tym, że jakby on miał z czymś nie dać rady. Dwa, gdzieś tam z racji tego, że tutaj jest jakaś być może niemożność realizacji czegoś, na tyle jest duża wartość, że tak jakby uważa, że Twoja osoba może mu pomóc w tym dyskomforcie, który się mógłby spowodować, gdyby Ci tego nie zaproponował, czy też... A, tak, mhm, dokładnie. Zaproponował dlatego, że tutaj jakby jest brak jakiejś konsekwencji systematyki, jest wartość a, i poprzez tą wartość pozbycie się dyskomfortu. I w zależności jaka, jaka to jest konfiguracja, jeżeli to Ty tej osobie masz pomóc, to w jakiś tam sposób jego osoba uznaje, że to jesteś w stanie zrobić, bądź jeśli Ty potrzebujesz pomocy, że ta osoba jest w stanie Tobie pomóc. O, tak Ci powiem. Mam nadzieję, że to wszystko jest jasne. Ściskam Cię. E, I teraz tak, e, idę na magiczne wrota. Na magicznych wrotach jest kilka dosłownie pytań. Widzę, że przenosicie się na tipa. A Monika, czy do końca roku uda nam się podjąć współpracę? Czy do końca roku dwa tysiące dwudziestego, czy do końca dwa tysiące dwudziestego roku uda Wam się podjąć współpracę? Czy do końca roku uda Wam się podjąć współpracę? Czy do końca dwa tysiące dwudziestego roku uda Wam się podjąć współpracę?
Jest możliwa opcja jakby współpracy, ale karty pokazują tutaj, żeby ona mogła się zrealizować, to będzie trzeba nad czymś mocniej posiedzieć, bo karty pokazują tak, czy uda Wam się podjąć współpracę? Owszem, jest taka opcja, ale któreś jakby po tej możliwości gdzieś tam rezygnuje, zatem coś trzeba, trzeba kuć żelazo póki gorące, nie w, mm, iść w tak zwane wyczekiwania na zasadzie, no nie wiem, jeżeli Ty tej osobie byś proponowała współpracę, to w jakiś tam sposób ta osoba, jeżeli będzie coś przeciągać, to gdzieś tam ta współpraca może umknąć, bądź jeśli jego osoba będzie proponowała Tobie współpracę, to żeby nie odkładać, bo on może bardzo szybko chcieć zrezygnować. I jeżeli chcesz jakby pełny anonim, to bardzo proszę, pisz na samym początku anonim, ze względu na to, iż gdzieś tam jak jest na końcu zdania anonim, to może mi się coś wypsnąć. A, a szkoda by było. Mam nadzieję, że przeczytanie Twojego imienia e, nie spowodowało to, że w jakiś sposób poczułaś się odkryta. W każdym razie jest możliwa e, współpraca, ale to jest tak na zasadzie jakby było coś w możliwości, ale o to się nie realizuje, bo ktoś szybko odpuszcza. Zatem, żeby kuć żelazo póki gorąco, dosłownie tak. Mhm, dobra. I oczywiście sobie kliknęłam nie w to, co trzeba. Mhm. Drugie pytanko. Czy nowy rok numerologiczny będzie w końcu dla mnie szczęśliwy uczuciowo, materialny i zawodowo? Czy nowy rok numerologicznie? Osoba, która urodziła się w sierpniu, pyta, czy nowy rok numerologiczny będzie w końcu dla mnie szczęśliwy uczuciowo, materialnie i zawodowo? Pokażcie karty. Czy nowy rok numerologicznie będzie u Ciebie szczęśliwy uczuciowo, materialnie i zawodowo? Jeżeli chodzi o aspekt materialny i zawodowy, owszem. Jeżeli chodzi o kwestie uczuciowe, będzie się coś działo, ale nie nazwałabym tego z jakimś tam, um, aby uczuciowo był e, szczęśliwy, to karty pokazują, że masz e, w jakiś tam sp- sposób e, mm, cenić swoje uczucia i dbać o wartość uczuć, wtedy owszem, może to się połączyć, ale tak. W każdym razie zawodowo, finansowo tak, bo karty pokazują nawet, że tutaj będzie powód do świętowania, że jeżeli również w jakiś tam sposób będziesz dbała o to, o swoją wartość w pracy i docenienie, to zostaniesz doceniona jak najbardziej emocjonalnie, aby mogło to się zrealizować, a to również dbaj o to, żebyś Ty czuła się emocjonalnie dobrze traktowana. Tak Ci podpowiem. Pozdrawiam Cię.
I ostatnie pytanie. E, witaj Madziu, sprawdź, jakie ma zamiary, jak potoczy się ta znajomość. Mhm. Jakie ma zamiary, jak się potoczy ta znajomość? Ania pyta. Ania pyta. Ania pyta. Ania pyta o znajomość, jakie ma zamiary i jak się potoczy. Karta diabła jest między Wami, zatem najprawdopodobniej jest to historia związana jakby z tym, że macie coś do przepracowania ze sobą, ale zobaczymy. Jego osoba, co ma w głowie? Pozytywne jakby myśli na Twój temat. A w historiach emocjonalnych on jeszcze tkwi w przeszłości, z czegoś nie wyszedł, bądź w jakiś tam sposób może porównywać. A tutaj a mam też pokazane, że on będzie chciał Ci się podobać. Takie mam wrażenie, patrząc też tu w, w karty. Mhm. Sprawy z przeszłości mogą być powodem niemożności realizacji tejże historii tutaj. A tu. Mam też wrażenie, że Wy możecie mieć różne postrzegania na pewne rzeczy, bo mi się pokazuje tak, jakbyście mieli inne, jakby, znaczy coś innego dla każdego z Was było tak jakby taką wartością samą w sobie i to może w jakiś tam sposób Was poróżnić. Jego osoba ważne, żeby też była jakby konsekwentna w emocjach, bo on zawodowo w jakiś tam sposób może sobie gdzieś tam radzić, jeśli tutaj gdzieś tam te emocje mu nie przeszkadzają w tym. Jaki ma potencjał? Mam wrażenie, że ta historia nie będzie miała przyszłości, bo tu u podstaw coś nie styka. Karta wieży mówi o tym, że tutaj trzeba zadbać o solidniejsze fundamenty, bo bez tego każdy pójdzie w swoją stronę. No. Przeszłość zbyt mocno mi się tutaj ciśnie na to, aby mogło się to realizować, zatem posprzątać sprawy zaległe, aby mogły się przyszłe realizować. Zatem, moi drodzy, to wszystko na dzisiaj. Dziękuję Wam bardzo, bardzo serdecznie. Mam nadzieję dzisiaj zrealizować live'a a, i no widzimy się live, a później, a, a później weekendzik. Ściskam, całuję, pa pa!